Szanowni Państwo, pan Maciej Plutecki jest dyrektorem Biura Regionalnego Związku Pracodawców Prywatnych Ziemi Łódzkiej, Konfederacja Lewiatan.
Bardzo przepraszam za pomyłkę przy imieniu. Pan dyrektor przedstawi prelekcję Szkolenia pracowników i transfer wiedzy w przedsiębiorstwach, problemy, wyzwania, rozwiązania. Bardzo prosimy o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo mi miło, że mam okazję wziąć udział w tym naszym spotkaniu. Cóż, szkoda, że zdalnie, ale chyba taka rzeczywistość czeka nas jeszcze przez dłuższy okres czasu. Nazywam się Maciej Plutecki, jestem dyrektorem Regionalnego Związku Pracodawców Prywatnych Ziemi Łódzkiej Konfederacja Lewiatan i jednym z takich naszych ważnych elementów naszej działalności są właśnie tematy związane z transferem wiedzy i szkoleniami pracowników. Duża część z naszej działalności statutowej polega właśnie na przekazywaniu wiedzy i tworzeniu przestrzeni do tego, żeby szkolić pracowników. Ale ta sama kwestia jest przez nas również analizowana z innej strony. My jako Konfederacja Lewiatan staramy się również badać to, co jest firmom rzeczywiście potrzebne i w jaki sposób szkolić, jakie są bariery, tak by te szkolenia były efektywne. Chciałem się z Państwem podzielić kilkoma takimi przemyśleniami, które być może nie mają charakteru ściśle usystematyzowanej wiedzy czy takiego charakteru czysto prezentacji, ale raczej pochodzą z doświadczeń bardzo wielu projektów, które realizowaliśmy, które nadal realizujemy i które są wynikiem rozmów z naszymi firmami, które ze względu na charakter naszej organizacji bardzo często prowadzimy w formie takiej czysto face to face przyjacielskich rozmów o naszych przemyśleniach dotyczących właśnie również tych kwestii i tych tematów. Proszę Państwa, pierwsza rzecz, która nasuwa mi się w kontekście szkoleń pracowników i w kontekście tego, co jest tu istotne, to takie podstawowe pytanie, którego my często sami sobie jako prezesi firm, jako przedsiębiorcy nie zadajemy, ale również nie zadajemy go naszym pracownikom. To jest kwestia zadania takiego pytania, kim jesteśmy i zdefiniowania siebie w organizacji.
Kim ja tak naprawdę w tej organizacji jestem, jak ja siebie tam postrzegam, co ja mogę, dokąd dążę, czego oczekuję od tej organizacji. Tak? Kim ja w oczach innych pracowników jestem, kim chciałbym być i jak siebie sam postrzegam. Co potrafię, co wnoszę, jaką wartość tworzę, a jaką mogę tworzyć dla tej organizacji. Jakie wartości, które do tej organizacji przyniosłem, się sprawdziły, a jakie się nie sprawdziły. I pytanie zasadnicze, które mnie się nasuwa w tym kontekście, to jest być może trochę redefinicja, czy nawet zmiana słowa pracownik. Gdzieś w naszej podświadomości to słowo ma pewien specyficzny wydźwięk. Jako pracownik rodzaj pewnej podległości, która jest oczywistą oczywistością wynikającą z struktury organizacji. Natomiast nie do końca dobrze wpływa to na mentalność w tym rozumieniu, jak ja siebie definiuję i czego oczekuję, co mogę od siebie dać i jak siebie postrzegam. Mówię to po to, że warto rozmawiać z pracownikami pod tym kątem, by oni trochę siebie zaczęli inaczej postrzegać. Nie w kontekście pracownika, tak jak nas uczono od wielu lat, ale w kontekście tej wartości, którą jesteśmy dla naszej społeczności, jaką jest firma, jaką jest organizacja, gdziekolwiek byśmy nie realizowali swoich zadań. I to pytanie, które na końcu powinno paść i co to dla mnie znaczy, jako szefa, jako właśnie pracownika, czy tego człowieka, który wnosi jakąś wartość dodaną, jakieś korzyści, jakąś innowację do tej firmy. Co to dla mnie oznacza? I to jest ten moment wyjścia, który pozwala nam zdefiniować, czym są istotne zagadnienia i ważne tematy związane ze szkoleniami, z podnoszeniem wiedzy, z transferem wiedzy w firmie. Dopiero na tym poziomie, w moim odczuciu i w odczuciu przedsiębiorców, z którymi rozmawiam i z którymi zresztą miałem okazję rozmawiać przed naszym spotkaniem, bo zadałem sobie troszkę takiego trudu, żeby podpytać, doprecyzować te tematy. Dopiero na tej podstawie można budować obszar doskonalenia, szkolenia i transferu wiedzy w organizacji. Musimy mieć ten background. Bez tego szkolenia będą, przepraszam za kolokwializm, sobie amuzą. To znaczy one się będą odbywały, ale nie będą miały de facto zbyt wielkiego znaczenia dla rozwoju organizacji. To bardzo ważne i od tego bym zaczął. Pracownik, jak to nazwać, kim jestem i dlaczego i jak to postrzegam. Co to dla mnie znaczy. A wtedy Po jakimś czasie zaczynamy dostrzegać pewne bariery, które firma i organizacja posiada w tym, by szkolić, by podnosić wiedzę pracowników, ich kwalifikacje, by transferować wiedzę pomiędzy poszczególnymi pracownikami. Te bariery, które pokazują przedsiębiorcy, to ja to daję jako pierwszą i najistotniejszą, to jest brak wiedzy szefa. I zacznijmy od góry. Wiedza szefa jest najistotniejsza. Ona się musi zacząć od tego badania, tej analizy, kim jest pracownik, znaczy jak tą nazwać tą funkcję, tą wartość dodaną, która jest w firmie. I dalej musi rozszerzać się na całą organizację. Niestety prezes, szef, głównodowodzący musi mieć szeroką wiedzę, jak funkcjonuje jego firma. Proszę mi wierzyć, w wielu przypadkach tego nie ma, w bardzo wielu przypadkach tego nie ma. Ja nawet bym zaryzykował stwierdzenie, że w przeważającej większości tego nie ma. To jest ogromny problem wielu firm i jest to również problem, który pojawia się przy sukcesji, ale to nie rozmowa na dziś. Druga kwestia to kwestia, którą podnoszą przedsiębiorcy, to temat finansowy. Dobre szkolenie kosztuje. Nie ma, proszę Państwa, szkoleń, które są darmowe i dobre. Takie moim zdaniem nie istnieją. Jak coś ma być celowane, efektywne i ewaluowane potem, bo bardzo ważne, ewaluacja, to musi kosztować. To jest bariera. Tu mieliśmy rozmowę o możliwościach pozyskiwania dofinansowań, bardzo ważne, ale to jest również fundusz szkoleniowy, który powinien być w firmie. To znaczy zysk firmy równa się inwestycja między innymi w szkolenie. To jest też ogromnie istotny element, by ten zysk w ten sposób i tamte obszary transferować. W szkole wydaje te pieniądze, inwestuje po to, by zarobić więcej. Czyli raz to drugi obszar, który żeśmy tutaj wyróżnili, to jest, przepraszam za kolokwializm, kasa, pieniądze na szkolenia. Trzeci obszar, który pokazują przedsiębiorcy, to jest czas. My nie mamy czasu się szkolić. My nie mamy czasu poświęcić, nie mamy możliwości poświęcić czasu na to, żeby pracownicy byli oddelegowani na szkolenia. Pracownicy nie mają czasu po godzinach. Pracownicy nie mają czasu w weekend. Tak, jest to zrozumiałe. Każde szkolenie, które zrobione będzie na siłę i nie będzie wynikało z faktycznie zdiagnozowanej potrzeby przez samego pracownika, że on tego potrzebuje, nie ma sensu. Dajmy sobie spokój, lepiej pójdźmy w tym czasie z pracownikami na dyskotekę, lepszy efekt osiągniemy niż ze szkolenia na siłę. Z niewolnika nie ma pracownika, podobnie jest przy szkoleniu. Dlatego, co podkreślam, układając grafik pracy firmy, budując pewien W pewnym zakresie efektywność i produktywność musimy przewidzieć czas na to, by pracownicy mogli podnosić swoje kwalifikacje. To jest wartość dodana. To nie jest czas odjęty, to jest czas dodany tylko w pewnej perspektywie. Bardzo istotna kwestia podnoszona przez wielu pracodawców. Kolejny obszar to jest brak chęci do podnoszenia kwalifikacji przez pracownika. Ja wiem wszystko, ja się niczego nie muszę uczyć. Opcjonalnie ja już mam tyle lat, że ja już się i tak niczego nie nauczę, albo ja jestem dopiero co po studiach, w związku z tym ja wszystko umiem, bo byłem na 10 stażach, 20 firmach na praktykach i ja tu mogę uczyć wszystkich. Ogromny problem, ale jeszcze raz wracam. Pracownik, osoba, która daje tą wartość dodaną do firmy, sama musi dostrzec to, my ewentualnie możemy pomóc, ale musi dostrzec to, w jakim obszarze musi się doskonalić. W przeciwnym wypadku nie będzie kompletnie chęci do podnoszenia swoich kwalifikacji. Lęk przed wskazaniem braków w swojej wiedzy. No, może lepiej nie mówić prezesowi, przecież jak się dowie, no to niestety będę miał kłopot, bo może uzna, że jest ktoś lepszy ode mnie, a może mój kolega z pracy może mnie zastąpić, bo skoro ja nie mam tych kompetencji, on nie ma, to może na dwóch stanowiskach pracować, więcej zarobię, efekt będzie ten sam. To jest budowa zaufania w firmie, to jest budowa teamu, to jest budowa poczucia wspólnoty. Ja nie boję się mówić o tym, czego nie potrafię, bo wiem, że jak się tego nauczę, to będzie to dalsza wartość dodana, w której ja też będę uczestniczył. Bardzo ważny element podnoszony przez pracodawców. No i cóż, taki na koniec, proszę Państwa, element, który się pojawia, to jest lepsze jest wrogiem dobrego. Po co ja się będę szkolił czy swoich pracowników? Chodzi to chodzi, nikt nie wie, co będzie jutro, jeszcze teraz pandemia. Dajmy spokój, lepsze jest wrogiem dobrego. Przepis na katastrofę nie będę komentował. Pojawiło się jeszcze jedno ciekawy aspekt, to jest wzajemne wycinanie się uczestników szkoleń w kontekście takim, że te szkolenia zaczynają budować pewien rodzaj wyścigu szczurów, czyli ja się czegoś nauczyłem, wytnę kogoś innego, bo ja już od niego więcej umiem, to może lepiej w ogóle się nie szkolmy, żeby tego typu presji nie wygenerować. Znowu kwestia szefa. Budujemy zaufanie, nie szkolimy po to, by wycinać, ale po to, by wzajemnie sobie pomagać i budować wartość dodaną. Bardzo istotny temat przy rozmowie i przy tworzeniu bazy szkoleń i tego, czego firma potrzebuje. Jest jeszcze jedna kwestia, którą ja dodaję od siebie, a która jest bardzo istotna i która jest obszarem akurat moich badań, które prowadzę w firmach i które służą mi do celów również dydaktycznych w mojej pracy zawodowej. Proszę Państwa, to stres, zajęta głowa, niepewność. Poziom stresu i zajętej głowy, tak zwanej zajętej głowy pracowników od czasu pandemii, kiedy pandemia się pojawiła, wzrósł w sposób porażający. To znaczy zdrowie psychiczne pracowników uległo degradacji. To jest lekko powiedziane. To jest dramat. Już nie to zdrowie somatyczne, a to zdrowie psychiczne. Proszę mi wierzyć, osoba, która się boi, boi się o pracę, boi się o pandemię, boi się o swoją rodzinę, boi się o to, że się zarazi, ma zajętą głowę i ona się nie nadaje do żadnego szkolenia. Ona się nadaje ewentualnie na urlop, chociaż to też nie jest dobry pomysł, bo uciekanie od problemów niczego nie zmienia. Musimy szczerze rozmawiać z naszymi ludźmi, by tę barierę pokonywać. Musimy im szczerze mówić, że my też się boimy jako szefowie. Tak, ja się boję. I ja to mówię ludziom, którzy ze mną pracują. Tak, boję się, nie wiem, co będzie jutro. Ale wiem, że jeżeli będziemy próbować razem współpracować, razem budować wartość dodaną, to mamy szansę, niezależnie od tego, jakie to jutro będzie, że sobie poradzimy. Lepiej czy gorzej, ale razem, bo razem budujemy tą firmę i jeśli przyjdzie taki moment, że niestety, ale nie będziemy w stanie funkcjonować, to razem poniesiemy też konsekwencje tego faktu. Nie tylko pracownicy, szef też. To buduje poziom pewnego zaufania i zmniejsza poziom lęku. Jeśli w ogóle mamy mówić o szkoleniu, o jakimś teamie, ważne, byśmy o ten temat zadbali. Wszystko to, proszę Państwa, w jakimś sensie skupia się w takim obszarze, który ja bym nazwał i który wielu pracodawców, wielu szkoleniowców nazywa firma to my. To nie zarząd, to nie prezes, to my wszyscy. Tak? To my wszyscy szkolimy się, żeby budować pewną bazę wiedzy, bazę innowacji w firmie. To my szkolimy się po to, żeby tworzyć wartość dodaną w tej firmie, to my tworzymy pewne rozwiązania, żeby ta firma była lepsza, bardziej sprawna, zdobywała nowe rynki zbytu. To my, to nie prezes, to my wszyscy razem. I tak zbudowana platforma, tak zbudowany team jest dopiero gotowy do tego, żeby zastanowić się nad tym, czego można się nauczyć i kto czego się powinien nauczyć i jak potem tą wiedzę przekazać. To jest taki Taki background do tego, żebyśmy mieli możliwość w ogóle zacząć mówić o efektywnym szkoleniu, o tym, że warto szukać na to szkolenie pieniędzy, że warto szukać sposobów finansowania, że warto się rozwijać. Ten background musimy stworzyć. To jest nasza rola jako osób zarządzających. Jeśli mamy z tym kłopot, to najpierw my musimy ten kłopot u siebie zdefiniować i dopiero potem budować ten team do szkoleń. Czy jeszcze mam chwilkę czasu?
I jeszcze 2 minutki, tylko przerwę.
Dobrze, to teraz już bardzo króciutko dwa przykłady. Proszę Państwa, edukacja. Dwa sposoby. Wewnątrz, znaczy, przepraszam, analiza zewnętrzna. Mamy firmę zewnętrzną, która analizuje potrzeby, profesjonalnie rozmawia z pracownikami, buduje tam ten portfolio szkoleń. Zagrożenia. Tutaj mamy pewien potencjał do tego, że taka firma zrobi to przysłowiowo po łebkach, tak? Nie będzie chciała wejść w pewne problemy firmy. Koszt i brak naszego zaufania do takiej firmy. Zaleta, mamy szansę na zewnętrzne spojrzenie. Drugi model budowania tego portfolio szkoleń to system wewnętrzny. My sami, rozmawiając ze sobą, budujemy portfolio szkoleń, które będziemy potem wykorzystywać. Bardzo dobre, acz ma też pewne zagrożenia. Może pojawić się lęk, może pojawić się pewien wstyd, może pojawić się pewna niechęć, ale jeśli sami to zrobimy, to wtedy będziemy mogli powiedzieć, to mój pomysł, moja firma i nasz wspólny zysk. Są te dwa modele, zewnętrzna pomoc firmie w budowaniu portfolio i wewnętrzny sposób na zbudowanie takiego portfolio. Oba są równie pracochłonne, oba potrafią być efektywne. W jednym i drugim przykładzie mógłbym wskazać konkretne firmy, które tak zadziałały i jednym i w drugim przykładzie mógłbym pokazać porażki i wygrane. Raz jeszcze, proszę Państwa, podsumowując, szkolenia tak, ale w teamie i w grupie, która jest do nich przygotowana i świadoma tego, po co, dlaczego i w jakim kontekście, konkretnym kierunku się szkoli. Dzięki.
Bardzo dziękujemy, panie dyrektorze, za fascynujące wystąpienie. Pomimo tego, że nie było wsparte prezentacją, okazuje się, że człowieka nic nie zastąpi. Wszystkim naszym widzom przypomnę, że organizatorem wydarzenia jest Instytut Badań Edukacyjnych w Warszawie oraz Regionalne Centrum do Spraw ZSK działające w regionie łódzkim, a współorganizatorami i partnerami są Wojewódzki Urząd Pracy w Łodzi, Łódzka Izba Przemysłowo-Handlowa, Akademia Humanistyczno-Ekonomiczna w Łodzi, Polska Izba Firm Szkoleniowych Przedstawicielstwo Łódzkie oraz Stowarzyszenie Lifelong Learning.